To widzę, że przyda ci się lekcja. Powtarzaj za mną. <clears throat> Hakuna Matata.
Co?
Hakuna Matata? To znaczy nie martw się.
Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi.
Hakuna Matata! To nie byle bzik!
Już się nie martw, aż do końca twych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
Hakuna Matata?
Owszem, to nasze motto.
Co to jest motto?
Miło w piątek, miło w świątek.
Ha, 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 ha. Wiesz co, mały, te dwa słowa rozwiążą wszystkie twoje problemy.
Jasne, weźmy takiego Pumbę. Otóż, gdy był z niego mały wieprz.
Gdy był ze mnie mały wieprz!
No pięknie.
Dzięki!
Boń przykrą rozsiewał, kiedy kończył jeść, innym jego kompanię ciężko było znieść.
Mówią o mnie, żem cham! Jam subtelny gość. Przykre, że przy mnie wciąż ktoś zatykał nos! Och, co za wstyd!
Było mu wstyd!
Cały świat mi zbrzydł!
Był brzydszy niż ty!
Czułem się paskudnie!
A może cudnie?
Zawsze, gdy chciałem!
No, no, Pumba, nie przy dzieciach.
O, sorry.
Hakuna
Hakuna Matata! Jak cudownie to brzmi!
Hakuna Matata to nie byle bzik.
Już się nie martw, aż do końca twych dni.
Tak śpiewaj, mały! Naucz się tych dwóch.
Radosnych słów! Hakuna Matata!
Hakuna Matata! Witaj w naszych skromnych progach.
Tu mieszkacie?
Mieszkamy gdzie chcemy.
Właśnie tam twój dom, gdzie twój zadek!
Jak tutaj pięknie.
Konam z głodu.
Zjadłbym nawet zebrę z kopytami.
A, zebry akurat zabrakło.
Antylopy są?
Nie ma.
A chipcie?
Nie. Słuchaj no, mieszkasz z nami i jesz to, co my. Ej, tutaj można skombinować trochę żarcia.
O, co to jest?
Żarcie, a nie wygląda?
O, chyda.
Smakuje jak kurczak.
Glut i to pożywny.
To naprawdę rzadkie przysmaki. Pikantne i do tego chrupiące.
Też to polubisz.
Powiem ci, że to klawe życie. Żadnych nakazów, obowiązków. A te są jak z kremem. A najważniejsze, nie martw się. Co ty na to?
Niech będzie. Hakuna Matata. Ohydne, ale sycące.
O to chodzi.
Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna.
I już się nie martw, aż do końca twych dni.
Naucz się tych dwóch radosnych słów.
Hakuna Matata, Hakuna Matata,
Hakuna
Hakuna Matata,
Hakuna Matata,
Hakuna Matata, Hakuna Matata,
Hakuna Matata, Hakuna Matata.
Ta ta, ta ta.